Opieprzaniem, a nie pracą ludzie się bogacą. Właśnie, tak se poszłam do sklepu, on mówi, że on nie ma końcówki, on nie ma końcówki. To ciekawe, jak ta jego kobieta mu robi blowjobula. <laughs> Nie ma końcówki, to taki długi bez tego grzyba. Jakiś dziwny, ja mówię, pan nie ma końcówki, ja pierdzielę, wie pan co, no to pan musi śmiesznie wyglądać jak taka paruwa z dwoma jajkami. <laughs> Baśka jesteś, słuchaj, bo normalnie fontanna śmiechu. <laughs> Słuchaj, Baśka, byłam ci na zakupsonach, nie? I kupiłam sobie soksy. <laughs> Nie sok, nie będę piła wódki, czy ty jesteś normalna? Soksy, czyli skarpetki, skarpetki, soksy. Czy ty nie rozumiesz po angielsku, dziewczyno? Ja też nie. <laughs> Ale tam niektóre słówka podłapałam, nie? <laughs> Więc wiesz, jakbyś chciała wiedzieć, to sokersy to są właśnie skarpetersy. <laughs> Słuchaj, no sobie takie kupiłam sokserę, że normalnie, normalnie mam wachlarza, słuchaj. O, jeszcze upieprzone, no jeszcze upieprzone mi sprzedał, no widzisz, nie zauważyłam, a nie chciał mi końcówki wydać, słuchaj, on mówi, że nie ma końcówki, rozumiesz to? Ja mówię, patrzę się na niego, mówię, pan poważnie do mnie mówi? On, no nie mam końcówki, no nie mam jak wydać, a ja mówię, a o tą końcówkę pan chodzi. Ja normalnie myślałam, że pan nie ma tam na dole końcówki. <laughs> No wiesz, Baśka, że sobie lubię zażartować nawet z ekspedientem, jeszcze taki, wiesz, młody, niedoświadczony, normalnie buraka takiego spalił, że hej. <laughs> Normalnie, słuchaj, lubię się polewać tych małolatów, jeszcze, wiesz, nie kumają czacie. Przyszedł, wiesz, po szkole, nie? Na kasie stanął i normalnie on nie ma końcówki. <laughs> Ale to musi być śmieszne. <laughs> Słuchaj, on do mnie mówi, że nie ma końcówki, wiesz co? Jeszcze miesiąc temu to nie mieli jednego grosza, wiesz teraz ile nie mają? 5 groszy powiedział, że nie ma, on powiedział, że nie ma 5 groszy, czy może być bez końcówki? Ja się tak na niego patrzę, mówię, a to może pan mi da 5 groszy więcej, no ale ja nie mam, no a ja mówię, ale też nie mam, wie pan co? No 5 groszy, no trochę przesada, no jeden grosz to jeszcze rozumiem, no ale 5 groszy, oj, chyba pan nie zbiednieje. Się tak na niego patrzę, jak pizda, no ja mówię, on jeszcze będzie mi mówił, czy ja zbiednieję, czy nie zbiednieję. Oczywiście, że nie zbiednieję, bo ja pieniędzy nie liczę, ale słuchaj, no z takim tekstem do mnie? No, no, widzisz, jaki jurny. On ledwo, wiesz, liceum skończył, on teraz tam, on normalnie będzie napieprzał tutaj w klawiaturkę, on nie ma 5 groszy, słuchaj. I się okazało, że ja normalnie prawie z nim zamykałam tę jego hacjendę, tę jego robotę życia normalnie, słuchaj, on tam, wiesz, patrzy, on wychodzi, wiesz, saszeta tutaj jakaś, wiesz, elo, elo, mordo, hello, te elektryczki, te jednorazóweczki, pyk, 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 normalnie, wiesz, zajarany, ja patrzę, ty, słuchaj, ja patrzę, a on se do BMeczki wsiada, ja mówię, a, ładnie, młodziak. Ja tutaj, wiesz, 5 groszy mi nie wyda, tu 5 groszy, tam 5 groszy, tamtej 10 groszy i on se do BMeczki, ładnie zarabiają hajs na naszym, słuchaj, to ja, słuchaj, nawet nie mam samochodu, on do BM wsiada normalnie, słuchaj, po szkole, nie? A ja już przecież pracę mam wszystko i nie mam nawet swojego samochodu normalnego, tylko służbówką muszę latać, a on se do BM-ki wsadza, bo tam 5 groszy, tam 5 groszy i co? Widzisz, jak uzbierał hajsu normalnie na furę. Baśka, a ty myślisz, jak on zarobił? Jak on tak nie wydaje, słuchaj, przez miesiąc, to wiesz, ile on może sałaty uzbierać? Przecież w takim sklepie, wiesz, jest klientów, tu 5 groszy, tam 5 groszy i zobacz, grosz do grosza i będzie kokosza. Normalnie te młodziaki to normalnie bezproblemowo, słuchaj, ma czas, żeby założyć Saszetę, latać tą BMW po parkingu z elektrykiem, jeszcze jakąś muzę, bu, ubu, dubu, ubu, dubu, niech nam żyje prezes naszego klubu, a nie ma czasu, żeby iść pieniędzy rozmienić. Powinien zapierdzielać w zębach z saszetą normalnie iść na groszówki porozmawiać hajs, a nie, o będzie to nie będzie miał 5 groszy, no tak, i właśnie takie 5 groszy, słuchaj, to se uzbierał, albo mu stare kupił, no stare mu kupiłem, bo to przecież po szkole to widać, że to młody to jeszcze normalnie dziewiczego wąsa miał pod nosem, ja pierdzielę, jak on nie ma końcówki, to on jeszcze dziewiczy wąs normalnie prawie mleko miał, słuchaj, w kącikach, taki normalnie taki jur, no nie ma, słuchaj. I no i właśnie tak zarabiają na nas, słuchaj, pieniądze, tak zarabiają na nas. Tu 5 groszy, za tydzień pójdziemy i wiesz co? Powie, że on nie ma 10 groszy, no to już normalnie ja dostanę jakiego normalnie palpitacji serca. No ej, Kubaszka, przecież ja wiem, że mnie stać na 5 groszy, ale mi nie chodzi o to w ogóle. Mi nie chodzi o to, żeby się pierdolić, bo to mi chodzi o to, o ten sam fakt, że tu 5 groszy nie wyda, tam 5 groszy nie wyda i zobacz, jak się wozi BMW po mieście, a ja muszę starego służbówką zapierdzielać, no. Taki się dorobił. Ja też teraz będę, słuchaj, robiła włosy i jak będzie tam końcówka, tylko u mnie będzie lepsza końcówka, bo u mnie jak będzie 290, to powiem, a nie mam dychy wydać. <laughs> I za miesiąc, słuchaj, normalnie, jak se pierdolnę elektryczną hulajnogę. <laughs>